Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj pijemy kawę przy przeglądzie katalogu. Pierwszy kosmetyk, który chciałabym Wam pokazać, to nowa seria szminek. Są to szminki w odcieniach czerwonych. Tak jak w poprzednim katalogu wchodziła seria szminek matowych w odcieniach nude, tak teraz wchodzi cała seria tych szminek czerwonych, gdzie możecie dopasować szminkę do typu urody chłodnego, neutralnego lub ciepłego. Pudrowy podkład w kompakcie. To jest ten podkład. Mam go tutaj, już Wam go pokazuję i Wam mówię o plusach. Jakie są plusy tego podkładu? Na pewno to, że na lato jest to dużo lepsze rozwiązanie. Tu jest kompakt, pod spodem macie gąbeczkę i lusterko. Jest to świetne rozwiązanie na lato, przez to, że używacie podkładu, pudru, korektora, wszystko w jednym. Nie musicie nakładać kilku kosmetyków, tylko właśnie ten jeden podkład kremowy. I strony dalej, słuchajcie. Dzisiaj pierwszy raz używałam ten tusz. Jest to tusz Super Shock, Super Shock Black Illusion. Na czym to polega? Polega to na tym, że macie na dole trzy kolory oczu. Brązowy, niebieski i zielony. I teraz co zrobić, żeby Wasze oczy wyglądały na jeszcze bardziej brązowe, głęboki brązowy kolor, na jeszcze bardziej niebieskie lub jeszcze bardziej zielone. Trzeba stworzyć po prostu taką iluzję i od tego właśnie, do tego zadania specjalnego możecie użyć tusz i konturówkę Black Illusion. Macie na dole trzy kolory. Te tusze i konturówki wyglądają jak taki ciemny zielony, ciemny granatowy i ciemny fioletowy. W rzeczywistości one są bardziej zbliżone do czarnego. W aktualnym katalogu już to znacie, bo już Wam pokazywałam, miałam wcześniej tą wodę u siebie. Woda z Surreal Sky, bardzo egzotyczna, bardzo słodka, owocowa, indyjski jaśmin, peonia, migdałowe nuty bobu, bobutonka, fajnie to brzmi. W każdym bądź razie świetny, egzotyczny zapach. On jest w zestawie z balsamem za pięćdziesiąt pięć złotych. I kolejna nowość, tutaj macie do sprawdzenia ten zapach, Individual Blue Sunset. Individual Blue to jest chyba najczęściej sprzedawany zapach, ten niebieski, klasyczny. Ten jest bardziej lekki, wakacyjny, taki, taki na luzie, naprawdę fajny. Lecimy do czegoś takiego, słuchajcie. Ja już mam tutaj zużyte, słuchajcie, to jest... Zresztą zawsze tak jest, że jak się pojawia jakaś nowość, to to jest mój hicior, nie? Więc na tę chwilę to jest mój hicior. To jest woda perfumowana Avon Attraction Sensual. Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałam, słuchajcie. W aktualnym katalogu jest możliwość kupienia perfumetki za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dopiero w kolejnym katalogu tutaj, tutaj on jest na okładce, pojawi się pełnowymiarowy ten zapach, ale już możecie go u mnie sprawdzić, przetestować. Mam też próbeczki damskiego, męskiego zapachu, więc jeżeli jesteście już zainteresowane, chcecie go sprawdzić, to zapraszam. Śliwka, jaśmin indyjski, kaszmir, zmysłowe nuty skóry. I co fajne, te zmysłowe nuty skóry łączą się, one są i w damskim zapachu, i w męskim, więc to jest taki jeden składnik, który jest i w damskim, i w męskim zapachu.
Więc świetnie te zapachy się zgrywają. I lecimy dalej. Byliśmy przy tym zapachu najnowszym i się chyba zgubiłam. Dobra. I teraz yy, mam dwie nowości do brwi. Żel wyciskany z silikonową szczoteczką. Tu jest silikonowa szczoteczka. Yy, I tutaj sobie robimy te brwi. Jeżeli malujecie się delikatnie, to Wam się to sprawdzi. Jeżeli lubicie mocno podkreślać brwi, to dla Was drugi kosmetyk. Ultra drobny cień do brwi i to jest drugi kosmetyk. On wygląda jak eyeliner. Macie do wyboru trzy odcienie. Ja mam dzisiaj nim właśnie zrobione brwi. Pierwszym razem wyciapałam się troszeczkę. Nie wiedziałam, czego się spodziewać po tej konsystencji, ale jest ok. Sprawdzam jeszcze trwałość, ile się będzie trzymać. Dla mnie zdecydowanie lepszym rozwiązaniem, aha, jeszcze cena to jest dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ten cień okazał się dla mnie zdecydowanie lepszy niż ten żel Lux. Z tym, że mówię, lubię mieć ciemniejsze brwi, a w momencie, kiedy ktoś delikatnie robi makijaż, ten żel się też sprawdzi. Dalej mamy Anew i srebrną maseczkę. To jest Anew Platinum i to jest bogata formuła z prawdziwą platyną i głęboko nawilżającym kwasem hialuronowym. Nawilżająca, odmładzająca, przywraca młodzieńczy blask, wzmacnia skórę, wygładza i zmiękcza. To jest ta maseczka, którą kiedyś Was tu straszyłam na którymś filmiku, wiecie, takie to świecące, nie? E, słuchajcie, konsystencja jest dosyć rzadka, to nie jest gęsta maseczka. Brokatowa bym powiedziała, moja córka jak to zobaczyła, to stwierdziła, że to jest tak brokatowe, że ona to chce. Teraz kolejna przy niej, nie mogłabym o niej nie wspomnieć, to złota maseczka Anew. Ta już prędzej dla młodszych osób się sprawdzi. Ta jest peel off. Używam tych dwóch maseczek, yy, używam ich raz w tygodniu, ze względu na to, że są to maseczki czterdzieści plus, yy, więc żeby nie przesadzić, nie przeholować, używam ich raz w tygodniu yy, i wtedy efekt jest super. Polecam Wam obie te maseczki. Yy, yy, ta maseczka razem z tą wodą to będą, słuchajcie, bestsellery i hity. Mamy stronę sto czterdzieści siedem i takie torby. Jest to zestaw dwóch toreb. Torba duża, podróżna, tak zwana weekendowa. Yy, tak wygląda, słuchajcie. Yy, I do niej jest druga, mała, na pasku, ten sam wzór. Yy, pasek jest regulowany, w środku też ma kieszonkę. I tak wygląda mała, więc fajny zestaw na y, wakacje, na weekendowe zwłaszcza wyjazdy. Jeżeli walizka jest za duża, a torebka kobieca za mała, to taka torba pomieści Wam wszystko, co potrzebne. Tu, tu, ru, tu. I kolejna nowość, słuchajcie, zapachniało wakacjami, słodkościami, bananami. I tak, albo znienawidzicie, albo pokochacie, bo wiem, że są osoby, które Nie przepadają za bananami, ale ja ten zapach uwielbiam. Rewitalizujący bananowy balsam do ciała. Dalej mamy rewitalizujący bananowy krem do rąk i rewitalizująca bananowa maseczka do twarzy. I ten zestaw trzech kosmetyków, słuchajcie, razem z torebką prezentową kosztuje w katalogu dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zapach jest naprawdę intensywny, naprawdę słodki. Jesteśmy w klimacie orzeźwiającym, pachnącym, owocowym, wakacyjnym i mamy zestaw do stóp, każdy produkt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć z tego zestawu. Macie tutaj miejsce, żeby potrzeć, sprawdzić. W zestawie złuszcza-, złuszcza-, złuszczający peeling, nawilżający krem do stóp, odświeżający spray. To jest ten zestaw. Wychodzi za zestaw osiemnaście złotych. Grejpfrutowy zapach. Naprawdę bardzo świeży, miętowo-grejpfrutowy zapach, orzeźwiający, taki ożywczy, ożywiający, orzeźwiający. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć każdy kosmetyk. I dochodzimy na ostatnią stronę. Słuchajcie, na ostatniej stronie jest hicior, który zamówiłam do testowania i sprawdzania, więc będę Wam dawała znać, jak się te kosmetyki sprawdzają. Stop wypadaniu włosów, koktajl składników inspirowany mezoterapią. W zestawie szampon czterysta mililitrów, odżywka dwieście pięćdziesiąt i kuracja wzmacniająca przeciw wypadaniu włosów. Więc yy, wczoraj używałam pierwszy raz tego zestawu, on naprawdę fajnie wzmacnia włosy yy, i co fajne, nie ma takiego intensywnego zapachu, yy, kobiecego intensywnego, więc spokojnie możecie swoim panom zafundować taką kurację, jeżeli takiej potrzebują wzmocnienia włosów na słabe włosy, na słabe cebulki, wypadające włosy. Dla pań i panów spokojnie się to sprawdzi. Kolejna nowość, na którą się nie mogłam doczekać, bo od dawna wiedziałam, że się pojawi, to są maseczki w płatach. Tak jak były te koreańskie, tutaj ta cena będzie praktycznie przez pół, więc one będą naprawdę w świetnej cenie, po siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, przeróżne maseczki. Zastrzyk nawilżenia z kwasem hialuronowym, to jest ta niebieska. Odnowa młodości antyoksydantami, witaminą E i C i aktywacja blasku z witaminą C i kwasem omega trzy. Te maseczki będą po siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli jesteście zainteresowani, już piszcie już wcześniej. Bardzo na nie czekałam, bo uwielbiam te maseczki w płatach, więc będę sprawdzać i testować. Najnowszy zapach, który również się pojawi w kolejnym katalogu. Dlaczego taki mały? Ano dlatego, że jak mówisz chłopu, weź sobie perfum do kieszeni, no gdzie perfum do kieszeni, bo on nie będzie wciskał, nie będzie mieścił, ani siąść, ani co, i miejsca w kieszeni nie ma, nie? Więc perfumka trzydzieści mililitrów, fajna, zgrabna, nawet Wam pokażę, że się mieści do kieszeni, o. Aha, te kieszenie mam zaszyte.
Dobra, do kieszeni się mieści na pewno trzydzieści mililitrów. Zawiera akordy drewna, dyskretny, wyważony i z klasą. Anyż, liść herbaty, nut drewna i wetiweru. Fajny zapach, mały. Mówię, dla mnie to jest fajne, że on jest mały i ja wrzucę go mojemu mężowi do kieszeni i on sobie będzie z nim chodził i nie będzie narzekał, że mu ciężko po kieszeniach. Piękna biżuteria, choker. Mam ich więcej. Jeżeli byście chciały sprawdzić, wziąć dla siebie, to zapraszam. Bardzo fajny na lato, do sukienek. Wzięłam sobie właśnie jeden naszyjnik dla siebie. Widzicie, mam go cały czas na szyi, więc yy, mogę Wam go polecić, bo no ja jestem nim zachwycona. Yy, kolejna rzecz to biżuteria, słuchajcie, bransoletka. Letnia, kolorowa, złoto-czerwona z żółtym małym chwościkiem, z białym takim kwiatuszkiem biało-złotym. Ta biżuteria będzie się pojawiała dopiero w kolejnym katalogu. Z takich rzeczy fajnych, które chciałam Wam pokazać, podwójnie dbamy o skórę na stopach, bo niedługo zaczniemy chodzić w tych wszystkich sandałkach, szpileczkach i tak dalej. Więc peelingująca kuracja do stóp w rozmiarze X X L, pojemność sto pięćdziesiąt mililitrów, fajna duża tubka. Będę tą kurację również wypróbowywać, testować. Mam ich więcej, jeżeli jesteście zainteresowane, chcecie razem ze mną ją przetestować, to piszcie, dajcie znać. Zapomniałam Wam dodać, że te bransoletki piękne, kolorowe w takich ślicznych pudełeczkach przychodzą. Tak, mamo, to ta Twoja. I słuchajcie, zegarki, bo dzisiaj troszeczkę o biżuterii, więc zobaczcie, jaki piękny zegarek, złoty z bordowym paskiem. Dostałam go w sumie w prezencie od Avon. Mam już takich zegarków kilka, więc wiem, że są trwałe, wytrzymałe i fajnie się je nosi. Była dzisiaj bransoletka, zegarek, torebki, choker. Mam nadzieję, że Mam nadzieję, że zachęcę Was do y, sprawdzania tej biżuterii na własnym ciele, na własnej ręce, szyi, jak się ją nosi, jaka jest ich trwałość, y, a jakość jest naprawdę świetna. Y, aktualny katalog, słuchajcie, trwa i jeszcze będzie z nami dwa tygodnie. Zapraszam Was, było, słuchajcie, na tyle. Rozpisałam się, rozgadałam się, miało być krótko, a było jak zwykle. W każdym razie życzę Wam miłego dnia, słonecznego, kwiecistego, uśmiechniętego i kolorowego.